Siema, jestem Marek. Dzisiaj zorganizujemy sobie kolejne hardkorowe zawody, ponieważ dzisiaj kilka osób zmierzy się w jedzeniu karmy dla kota na czas, na ilość. A kto wygra? Kto zje na...
Marek, czekaj, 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 czekaj.
Co? Co się stało? Musisz mi przerywać w takich momentach?
Tak, muszę, bo czekaj.
Możemy to w spokoju nagrać?
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Co?
YouTube wprowadził nowe zasady dla społeczności.
Co? O czym ty do mnie mówisz?
No nowe zasady, zobacz. Nowe zasady wprowadzili.
Że nowe zasady? Wprowadziliśmy nowe zasady. Że co? Ty to widziałeś?
No tak.
Ale to co ja mam teraz powiedzieć? Przecież wszyscy wiedzą, że nie mam 18.
W YouTube dbamy o bezpieczeństwo dzieci w sieci, dlatego postanowiliśmy wprowadzić ograniczenia co do udziału osób małoletnich w materiałach przesyłanych na naszą platformę. Osoby, które nie ukończyły 18 roku życia, mają bezwzględny zakaz udziału we wszelkich materiałach wideo umieszczanych w serwisie YouTube.
Nie wiem, co teraz zrobić, Marek.
Zakazali występowania na YouTubie osobom, które nie mają 18 lat.
No, żeby chronić przed tymi, przed pedofilami. Dzieci.
To nie jest skandal?
No nie, bo chcą chronić dzieci przed pedofilami. Musisz ich zrozumieć.
I co ja mam teraz zrobić?
Ja mam pomysł chyba, Marek.
Przecież ja nie zawieszę kanału na 2 czy 3 miesiące.
Mam pomysł, Marek. Mam pomysł, Marek.
Co?
Załóż mój worek.
Worek?
No.
A myślisz, że nie zbanują?
Nie wiem. Jak założysz worek, to w sumie nie powinni, bo nie będą widzieć twojego wizerunku.
Mógłbyś mi dać.
To poczekaj, przyniosę ci worek.
Jeszcze będę musiał głos wtedy zmienić, żeby nikt nie rozpoznał.
Dobra.
Naprawdę muszę występować w worku?
No to zakładaj, bo zaraz bana dostaniemy. Chcesz bana dostać?
Nie chcę. Nie zawieszę kanału na tyle czasu. Tak? Dobrze zakładam?
No, idealnie. Musisz zmienić jeszcze głos.
Nie. Nie. Jak mam zmienić głos? Na jaki? Na bardziej twardy?
No, na bardziej twardy.
No jaki tam taki mam mieć głos? Ja nie umiem zmieniać głosu.
No to zaraz bana dostaniemy, Marek.
Nie!
Nie ściągaj tego, nie!
Film został zablokowany z powodu naruszenia zasad YouTube.
Marku, minęły 3 miesiące. Możesz ściągnąć worek, masz już 18.
W końcu, w końcu, już tęskniłem za tym YouTube'em. Że mogę nagrać sobie znowu kolejny film, na którym normalnie będę miał twarz. Och, to jaki ja tam miałem pomysł do zrealizowania? Już się tak odzwyczaiłem, że totalnie nie wiem już, co mógłbym nagrać. Tyle czasu mnie nie było na tym YouTubie. Chyba zrobimy znowu tamten film, który miałem zrobić, zanim zbanowali kanał. Trzeba będzie go w końcu zrealizować.
Poczekaj.
Tylko skąd ja wezmę ochotników do tego?
Poczekaj, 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 poczekaj. Jakieś nowe powiadomienie przyszło.
Jakie znowu? Co jest?
Nie wiem, przeczytaj to.
Co?
W YouTube dbamy o przyjazną atmosferę. Wszelkie filmy muszą być nagrywane w godzinach od 8 do 16, aby zadbać o odpowiednie oświetlenie. Zakazuje się nagrywania filmów w pomieszczeniach, w których natężenie oświetlenia jest mniejsze niż 5000 luksów.
No. Przesrane, co?
Trzymaj telefon.
Nie można nagrywać po godzinie 16.
A która jest tak właściwie?
Czekaj, sprawdzę. O kurwa.
Co?
Mamy bana.
Film został zablokowany z powodu naruszenia zasad YouTube.
Dobra, Marku, nagrywam.
Ja już totalnie zapomniałem, jak to się w ogóle robi. Ja już się nie czuję przed tą kamerą. Byłem na tych filmach zawsze bardziej energiczny, teraz nie mam już pomysłu.
Ja też zapomniałem, jak się kamerę w ogóle trzyma.
Nie mam żadnego planu, jak mówić do tych ludzi.
Marku, dlaczego my nie nagrywamy od tylu miesięcy? Mi już fame spada, no.
No jak to czemu nie nagrywamy? Co ja mam nagrać? Kiedyś miałem głowę pełną pomysłów.
Ja nawet nie wiem, o co chodzi z tym regulaminem.
Teraz nic nie zrobię. Żadnego filmu nie nagram.
Tak bardzo bym chciał, żebyśmy znowu nagrywali.
To nie ma już sensu. Po co nagrywać, jak i tak nie ma...
Poczekajcie.
Co?
Nowe powiadomienie przyszło.
Co? O czym ty do mnie mówisz?
O kurde, nowy regulamin.
Jakie powiadomienie?
W YouTube dbamy o dobre wzajemne traktowanie. Zabraniamy, aby w materiałach przesyłanych na naszą platformę pojawiały się zwroty mogące wywoływać negatywne emocje u drugiego człowieka. Jeżeli między dwiema osobami dojdzie do ostrej wymiany zdań, będziemy zmuszeni zablokować takie treści.
Jakie powiadomienie?
No czekaj, nowy...
Znowu coś?
No, poczekaj, jakby ci to po ludzku powiedzieć. Nie można obrażać innych.
Jak to nie można obrażać innych? To już nie będę mógł w filmach występować.
Co? Zamknij mordę!
Film został zablokowany z powodu naruszenia zasad YouTube.
W końcu trzeba coś nagrać. W końcu. I mam nawet na to plan.
No.
Mam nawet na to plan. Zobacz, zobacz. Widzisz? Pamiętasz, jak kiedyś YouTube wybijał filmy, na których są śmieszne koty?
No pamiętam.
Byś musiał się pobawić z tym kotem. Dasz radę? Dasz radę, żeby ten kot zrobił chociaż coś śmiesznego, minimalnie śmiesznego.
No dobra, no postaram się.
I wtedy znowu nam wrócą zasięgi. Znowu będziemy najlepsi. Znowu będziemy mogli nagrywać filmy ze śmiesznymi kotami. Trzymaj, pobaw się z nim.
Dobra, daj. To jest Kicia.
Niech zrobi coś śmiesznego.
A, Kicia, patrz, no. Pobaw się ze mną, no tak.
Baw się z tym kotem.
Kicia? Kicia, chcesz się pobawić? No nie uciekaj ode mnie, tygrysku.
Ty czekaj, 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 czekaj.
Tygrysku, nie uciekaj.
Słyszysz? Słyszysz?
No. Nie uciekaj.
O nie, powiadomienie.
Jakie?
Znowu powiadomienie od YouTube'a.
Jakie?
Czekaj, przeczytam, przeczytam. Już ci mówię, co to jest.
O kurde.
Co się stało?
W YouTube szczególnie dbamy o bezpieczeństwo zwierząt, dlatego wprowadziliśmy regulacje co do traktowania ich w materiałach przesyłanych na naszą platformę. Kategorycznie zabraniamy dotykania zwierząt przez ludzi, jak i przez inne zwierzęta.
Zakaz dotykania zwierząt.
Dlaczego?
Nie wiem, piszą, że zoofilia, że nie można, że blokują kanały za to.
Zdążę go puścić?
Film został zablokowany z powodu naruszenia zasad YouTube.
I co, trzeba było jakichś zmian, nie? Przecież nie mogę cały czas tutaj stać ja, bo to po prostu nie będzie ciekawe, no. Kogo to będzie interesowało, jak ja będę stał i będę się użalał nad sobą. Dlatego postanowiłem, że wprowadzę kogoś tutaj na ten kanał, kto coś powie jeszcze, coś od siebie, nie wiem, jakiś dialog między sobą przeprowadzimy kiedyś. No to totalnie już nie wiem, co robić, nie?
Poczekaj, Marek.
Wcześniej był służący, szofer, wszyscy.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Powiadomienie przyszło.
Co?
YouTube nie jest miejscem do publikowania treści o charakterze seksualnym. Chcemy zapobiegać poruszaniu wszelkich wątków o charakterze seksualnym w materiałach przesyłanych na naszą platformę. Dlatego wprowadziliśmy nowe zasady, które zakazują zbliżania się do siebie osób różnych płci na odległość krótszą niż 1 metr.
Osoby innej płci.
Kolejne powiadomienie?
Tak, osoby innej płci nie mogą stać od siebie dalej niż 1 metr.
Ile? Ile jest? Mów. Ile jest? Ile jest?
98.
Film został zablokowany z powodu naruszenia zasad YouTube.
Dzisiaj nagramy sobie pranka, który będzie polegał na tym, że będę podchodził do ludzi i...
Marek, kogo ty oszukujesz?
Co? Co znowu? Ja?
Siebie, mnie, widzów.
Nikogo nie oszukuję, ja chcę po prostu nagrać w końcu film.
Przecież wiesz, że nic nie nagramy. Od roku nic nie nagraliśmy.
Skoro nagraliśmy, próbowaliśmy.
No ale za wszystko dostaliśmy bana.
Próbowaliśmy nagrywać. Ja nie wiem, co mi pozostało. Chciałem nagrać pranka, ale teraz nie wiem, czy nie zablokują mi za same chęci. Pozostało mi tylko stać tutaj, mówić cichym, spokojnym głosem.
Dobra, to może nagrajmy tego pranka. Chodź, nagramy tego pranka.
Czekaj, czekaj. Oby nie.
Co, powiadomienie?
Oby nie. Mam nadzieję, że to jest zwykły SMS. Zwykły SMS. Zwykły SMS.
W YouTube dbamy o czysty język, którym posługują się twórcy w materiałach przesyłanych na naszą platformę. Chcemy zapobiegać sytuacjom, w których ktoś będzie posługiwał się nieczystą mową, dlatego wprowadziliśmy zakaz wypowiadania słów w każdym języku.
Hmm?
Co tu pisze?
Film został zablokowany z powodu naruszenia zasad YouTube.
Hmm. Hmm, hmm, hmm. Mm. Mhm. Mhm. Hmm. Hmm. A?
W YouTube dbamy o brak podtekstów. Wprowadziliśmy zakaz mrugania, aby uniknąć dwuznacznych sytuacji. Twórcy będą mogli wyrażać się teraz tylko i wyłącznie na piśmie.
Hmm, hmm, hmm. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Hmm. Mm, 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 mm. Mhm.
Film został zablokowany z powodu naruszenia zasad YouTube. W YouTube dbamy o ogólne dobro każdego widza. Niektóre czynności przedstawione w materiałach przesyłanych na naszą platformę mogą wzbudzić oburzenie i poirytowanie wśród odbiorców, a w szczególności dzieci. Dlatego wprowadziliśmy zakaz oddychania. Dziękujemy za przestrzeganie naszych zasad wytycznych dla społeczności. Z poważaniem zespół YouTube.